Agata z Rolnika przekazała komunikat tuż przed finałem. Już tego nie ukrywa, wielki finał Rolnik szuka żony już jutro w T V P, a fani przebierają nogami w oczekiwaniu na rozwój wydarzeń w show. Tymczasem Agata z jedenastej edycji Rolnika opublikowała sugestywny wpis. Czy zdradziła tym samym, co Telewizja Polska wyemituje już w niedzielę? Widzowie w napięciu oczekują na rozwój wydarzeń w finale jedenastej edycji Rolnik szuka żony, a wydarzenia w ostatnich odcinkach tylko podsyciły spekulacje. W minioną niedzielę Adam rzucił Wiktorię, Agata zdecydowała się na przyjaźń z Irkiem, a Rafał i Dominika rozpoczęli rozważania o ślubie. Teraz, tuż przed finałowym odcinkiem Agata z Rolnika zabrała głos na Instagramie. Co przekazała fanom? Agata z Rolnika zwróciła się do fanów przed finałem. pięćdziesięciosiedmioletnia Agata zgłosiła się do programu Rolnik szuka żony, by po latach samotności odnaleźć swoją drugą połówkę. Niestety, do tej pory relacje z kandydatami w programie Irkiem i Mirkiem układały się raczej bez fajerwerków, jednak fani zastanawiają się, czy może nie wszystko jeszcze stracone? To między innymi dlatego widzowie czekają na finał jedenastej edycji show. Teraz, zaledwie dzień przed emisją ostatniego odcinka tej odsłony Rolnika. Wszystko wskazuje zatem na to, że w finale możemy spodziewać się naprawdę emocjonujących zwrotów akcji. Podobny wpis opublikował kilka dni temu Marcin z Rolnika, który również zaprosił widzów na finał. Wydarzenia, do których doszło ostatnio między Agatą a Irkiem, zaskoczyły fanów Rolnika. Kandydat, mimo spekulacji widzów, po kilku tygodniach rozłąki spotkał się z rolniczką, jednak para ustaliła, że lepiej będzie, gdy pozostanie w przyjacielskich relacjach. Nie tylko wątek Agaty i jej kandydatów budzi spore emocje wśród fanów Rolnika. Również sytuacja Rafała, który długo nie mógł się zdecydować między wyborem Anety lub Dominiki, wywołała wiele pytań. W zwiastunie finałowego odcinka Rolnika widać zapłakaną Dominikę.
Fani dostrzegli jednak jeszcze jeden szczegół dotyczący Rolnika. Rafał, witając się z Anetą, położył jej rękę na pośladku, więc może ostatecznie trzyma za rękę Anetę. Co za drań, jak rozwiną się wydarzenia w finale Rolnika? Które pary pozostaną razem, a kto najbardziej zaskoczy? Jedno jest pewne, widzowie mogą już rezerwować czas na niedzielny wieczór, by o dwudziestej pierwszej dwadzieścia włączyć T V P. Czekacie?